Siedziałam płacząca na ławce w parku miejskim i nie mogłam się uspokoić. Nie spodziewałam się takiego podstępu ze strony najbliższych. Co teraz mam robić? Dzisiaj się dowiedziałam, że moja mama spotyka się z moim chłopakiem. Tego dnia, jak zwykle, kiedy wychodziłam z klasy, żegnali mnie chichotami. Znów ten kujon gdzieś się spóźnia, krzyczeli za mną. Moich kolegów z klasy nie interesowało nic poza imprezami i drogimi smartfonami. Ale ja najbardziej w życiu pragnęłam zostać astrofizykiem. Każdego wieczoru przychodziłam do obserwatorium, aby pisać pracę naukową. Tylko dzięki niej mogę iść na studia, inaczej w ogóle nie mamy na to pieniędzy. A teraz? Nie stać nas teraz nawet na opłacenie tych dodatkowych zajęć. Szłam po szkolnym dziedzińcu i myślałam z przerażeniem, że niedługo w ogóle nie będę mogła robić tego, co lubię. Nagle ktoś mnie zawołał. Odwróciłam się i zobaczyłam nieznanego chłopaka. Chyba jest nowy. Czy to jest przenośny teleskop? Zapytał. Tak, właśnie. Przepraszam, ale się śpieszę, mruknęłam. Jest trochę dziwny. Następnego dnia spotkaliśmy się ponownie. Okazało się, że przybysz miał na imię Kaj i był o klasę wyżej ode mnie. Kaj dużo pytał o astronomię i teleskopy, a ja nie wiedziałam, co powiedzieć, bo wcześniej przecież wszyscy się ze mnie śmieli. Szczerze mówiąc, nawet mnie to niepokoiło. Może jest jakimś maniakiem? Ale Kaj powiedział, że interesuje go astronomia tylko dlatego, że jego tata zawsze się nią interesował. Hmm. Zaczęliśmy się widywać częściej. Teraz Kaj nawet towarzyszył mi do obserwatorium, ale pewnego wieczoru byłam szczególnie smutna. Szłam na swoją ostatnią lekcję. Nie zdążyłyśmy z mamą uzbierać odpowiedniej kwoty na kontynuację nauki. Ledwo powstrzymywałam łzy. Kaj o czymś opowiadał, ale nie mogłam się skoncentrować. Hej, co się dzieje? Nagle zwrócił się do mnie. Chciałem ci dzisiaj coś powiedzieć. Zainteresowałam się. Czy zostaniesz moją dziewczyną? Kaj uśmiechnął się nieśmiało. Zdrętwiałam. Nie mogłam nawet pomyśleć, że kiedykolwiek będę miała chłopaka. Przecież wszyscy wyłącznie przezywali mnie kujonem. Ale natychmiast się zgodziłam. Chociaż po chwili zaczęłam się zastanawiać, czy to nie przeszkodzi mi w mojej pracy naukowej, której i bez tego ostatnio szła na marne. Po zajęciach ze zmieszanymi uczuciami wróciłam do domu, ale gdy tylko otworzyłam drzwi, mama radośnie wybiegła mi na spotkanie. Powiedziała, że znalazła wystarczająco dużo pieniędzy i mogę kontynuować naukę. Byłam w siódmym niebie, ale poczekaj, skąd masz tyle pieniędzy? Mama tylko zagadkowo się uśmiechnęła. Hmm, jakieś to dziwne. Ale po kilku dniach wszystko się wyjaśniło. Mama ciągle wychodziła gdzieś wieczorem i wracała w świetnym nastroju. Uchylała się od odpowiedzi.
Zdecydowanie miała bogatego amanta. Na początku krępowało mnie to, ale potem się ucieszyłam. Mama zawsze wychowywała mnie sama, a teraz wreszcie może się zrelaksować. Co więcej, kimkolwiek był ten tajemniczy nieznajomy, byłam mu wdzięczna za możliwość kontynuowania badań naukowych. Już na kolejnej lekcji w obserwatorium w końcu udało mi się obliczyć odległość do nowo odkrytej gwiazdy. Nie mogłam się doczekać, kiedy podzielę się tym z Kajem. Więc od razu zadzwoniłam do niego i zaprosiłam do kawiarni. Ale on odpowiedział, że nie może, gdyż ma zaplanowane na dzisiaj ważne spotkanie. Trochę się zasmuciłam, ale nie pokazałam tego po sobie. Nic, z tym można zaczekać do jutra. Ale po prostu nie mogłam usiedzieć spokojnie z natłoku wrażeń. Przecież tak długo do tego dążyłam. Postanowiłam więc wybrać się na samotny spacer, żeby trochę ochłonąć. Szłam główną ulicą i z zainteresowaniem oglądałam witryny sklepów. Kiedy nagle... Nie do wiary! Nie wierzyłam własnym oczom. Przy stoliku w jednej z kawiarenek siedział Kaj i miło gawędził z moją mamą. Ogarnęła mnie fala gniewu. Oto właśnie dlaczego mama ostatnio była taka szczęśliwa. Po prostu próbowała uwieść mojego chłopaka. Histerycznie wbiegłam do kawiarni i skrzyczałam Kaja. Jak śmiesz! Niewątpliwie masz bardzo ważne spotkanie. Mama i Kaj spoglądali na siebie ze zdumieniem. Co, nie macie nic do powiedzenia? Złapałam was na gorącym uczynku? We łzach odwróciłam się i pobiegłam przed siebie tak szybko, jak mogłam, z dala od tych zdrajców. Dobiegłam do parku miejskiego i opadłam na ławkę. Miałam wrażenie, że wszystko to się dzieje w strasznym śnie. Chciałam zaszyć się w najciemniejszy kąt i na zawsze tam pozostać. Ale poczekaj. Skoro mama naprawdę spotyka się z Kajem, to skąd wzięła tyle pieniędzy? Już nic nie rozumiałam. Nagle zobaczyłam, że ktoś biegnie w moim kierunku. To był Kaj i moja mama. Kaj zdyszany zaczął bełkotać o tym, że wszystko źle zrozumiałam, że on tak naprawdę jest synem milionera, który bada kolonizację Marsa. Kaj bardzo chciał mi pomóc w badaniach, ale bał się osobiście zaproponować pieniądze. Wiedział, że jestem zbyt dumna, by zgodzić się na coś takiego. Ponadto nie chciał, aby pieniądze w jakiś sposób wpłynęły na nasz związek. Postanowił więc porozumieć się z moją mamą i przekazywać środki na badania za jej pośrednictwem. Szczęka mi upadła ze zdumienia, ale po chwili wszystko zrobiło się jeszcze ciekawsze.
Głos zabrała mama. Okazało się, że kilka tygodni temu Kaj zaprosił ją do siebie, żeby omówić wszystkie szczegóły. I właśnie tam mama spotkała się z owym tatą milionerem. Szybko nabrali wzajemnej sympatii, więc miałam rację. Mama rzeczywiście chodziła na randki z bogatym amantem, ale to nie był Kaj, tylko jego tata. Dzisiaj natomiast spotkali się w kawiarni, by ustalić, w jaki sposób najlepiej opowiedzieć mi o całej tej sytuacji. Tata Kaja niedawno postanowił sponsorować wszystkie moje badania. Nie do wiary. Patrzyłam zmieszana na mamę, a potem na Kaję. Jak mogłam być tak głupia? Kaj wcale nie chciał mnie zdradzać. Podszedł do mnie, delikatnie przytulił do siebie i wyszeptał. Teraz na pewno wszystko ci się uda. Dzisiaj się dowiedziałam, że moja mama spotyka się z moim chłopakiem, żebym była najszczęśliwszą dziewczyną na ziemi.
Stałem przy ołtarzu obok taty. Jego narzeczona właśnie miała wyjść. Zastanawiałem się, kim ona jest. Przypuszczam, że jakaś stara siwa klacz. Przez całe sześć miesięcy ich związku mieszkałem w akademiku i nigdy jej nie spotkałem. Miałem nadzieję, że się z nią dogadam. A potem zaczęła grać muzyka. Panna młoda weszła do sali. Widziałem szczęście w oczach mojego taty. Po rozwodzie z mamą rzadko go takiego widywałem. Kiedy zdjęła zasłonę z twarzy, uderzyło mnie to jak porażenie prądem. O nie! Podkochywała się we mnie w liceum, prześladowała mnie i groziła wszystkim dziewczynom, które były mną zainteresowane. Nawet oblała mnie zielonką. Po ukończeniu studiów byłem tak szczęśliwy, że już się nie zobaczymy. A teraz miała być moją macochą? Głos kaznodziei przywrócił mnie do rzeczywistości. Jesteście ogłoszeni mężem i żoną. Moje gardło było suche. Zamarłem w szoku. Ceremonia dobiegła końca, a tata z niepokojem zapytał mnie, czy wszystko w porządku. Nie mogłem teraz powiedzieć mu prawdy. Był taki szczęśliwy, więc powiedziałem, że jestem po prostu zmęczony. Potem uśmiechnął się i zaprowadził mnie na spotkanie z Sally, która posłała mi fałszywy uśmiech. Z trudem mogłem powstrzymać się od powiedzenia jej wszystkiego. Natychmiast zostali rozproszeni przez innych gości, a ja poszedłem do stajni. Jedyną rzeczą, która mogła mnie uspokoić, był mój ulubiony koń, Leslie. Otrzymałem go z okazji moich osiemnastych urodzin, kiedy byliśmy jeszcze rodziną. Moja mama straciła uczucia do mojego ojca i zdecydowała się opuścić rancho i zacząć podróżować. Tata zaakceptował jej decyzję, mimo że naprawdę ją kochał. To moi rodzice rozstali się. Nie rozumiałem chęci mamy do podróżowania. Dlaczego nie polubiła naszego rancha? To idealne, spokojne życie, bez żadnych zmian. Od myśli odciągnął mnie hałas za mną. Odwróciłem się i zobaczyłem Sally stojącą na środku stajni. Zanim mogłem coś powiedzieć, zarzuciła mi ręce na szyję i zaczęła mnie przytulać. W końcu jesteśmy razem, dlatego poślubiłam twojego ojca, powiedziała. Natychmiast ją odepchnąłem. Nie pozwolę ci tego zrobić mojemu tacie. Powiem mu całą prawdę. Ale Sally tylko uśmiechnęła się przerażająco. Twój ojciec jest tak zakochany, że nie uwierzy w żadne słowo, które powiesz. Powiedziała to w tak drapieżny i okrutny sposób, że moje włosy stały się sztywne. Kto wie, do czego jest ona zdolna.
Właśnie wtedy do stajni wszedł mój tata. Sally natychmiast uśmiechnęła się słodko i szepnęła mu coś do ucha. Potem ukradkiem mrugnęła do mnie i przyciągnęła go do gości. Poczułem przepływ ciepła. Zdecydowanie nie potrzebowałem takich zmian. Moje myśli wirowały. Nie mogłem się skoncentrować, więc postanowiłem chwilę poczekać i zobaczyć, jak Sally będzie się dalej zachowywać. Tak zaczęło się nasze nowe, szczęśliwe życie rodzinne. Sally zachowywała się jak idealna żona i gospodyni. Gotowała śniadanie, gruchała z mężem, ale kiedy tata był rozproszony, przeszkadzała mi pocałunkami. Pisała mi miłosne notatki i teksty, tak jak robiła to w szkole. Byłem zły, ale nie wiedziałem, co zrobić. Mój tata wyraźnie ją kochał, a ja wciąż nie wymyśliłem planu. Trwałem i myślałem, aż pewnej nocy obudziłem się, kiedy czołgała się pod kołdrą. Ledwo mogąc się powstrzymać, wypchnąłem Sally z pokoju. Widziałem jej uśmiech, ten incydent w końcu mnie wkurzył. Otóż to, nie mogłem już znieść wybryków Sally. Potrzebowałem planu. Teraz. Następnego dnia dowiedziałem się, że mój tata musi dostarczyć jednego z ogierów nowym właścicielom. To była szansa, aby uciec od maniaczki Sally i spokojnie pomyśleć o tym, jak wydostać ją z naszego rancza i z naszego życia. Powiedziałem tacie, że sam prowadzę ogiera, ale Sally powiedziała, że nigdy nie była w tej części hrabstwa i chciała jechać ze mną. Natychmiast wyrzuciłem z siebie, właśnie się ożeniłaś. Lepiej idźcie na romantyczną kolację. Twarz Sally natychmiast się wykrzywiła. Mój tata powiedział, że ma rację. Pracował zbyt ciężko i prawie nie widywał swojej żony. O tak. Ale potem tata westchnął ciężko i ciągnął dalej, że wydawało się, że rancho zajmuje zbyt dużo czasu. Że być może powinniśmy to sprzedać. Moje serce zamarło na to, co usłyszałem. Nie, rancho było moim domem. Sally już uczyniła z mojego życia piekło, a teraz zamierzała odebrać mi dom. Ledwo powstrzymując irytację, pojechałem dostarczyć ogiera. Przynajmniej trzymałbym się z daleka od niej. Kiedy przyjechałem, spotkałem się z klientem. Nieśmiało wyciągnęła rękę, żeby się przedstawić. Zamarłem, wpatrując się w jej rumieniec na jej policzkach i ciemno-niebieskie oczy. I jaka była piękna. Nazywała się Dina. Była zawodowym dżokejem i jeźdźcem. Wow! Tak mała, ale taka silna i dobrze radziła sobie z końmi. Od razu zacząłem wypytywać ją o sporty jeździeckie. Zaczęliśmy rozmawiać. Powiedziałem jej o moim koniu Leslie i rodzinnym ranczu. A Dina ze świecącymi oczami opowiedziała o swoich osiągnięciach w jeździectwie. Kiedy spojrzałem w jej oczy, moje serce zamarło. Nigdy wcześniej tego nie doświadczyłem. Musiałem zostać kilka dni, żeby ogier przyzwyczaił się do nowego środowiska i właściciela. Dlatego Dina i ja zawsze byliśmy w pobliżu. Czasami mój telefon wibrował w kieszeni z powodu es em esów Sally. Wszystko niszczyła. Mój nastrój podskakiwał tam i z powrotem, ale starałem się nie okazywać tego Dinie. Chodziliśmy, jedliśmy lody, rozmawialiśmy bez końca, aż w końcu poczułem, że jestem zakochany. Dina wydawała się czuć to samo. Dzięki Dinie te kilka dni było magiczne, ale nadszedł czas, aby wrócić do domu. Wciąż nie wiedziałem, jak pozbyć się Sally. Ostatniej nocy, przed wyjazdem, siedzieliśmy razem pod drzewem, rozmawialiśmy o koniach. Ale wtedy ta maniaczka Sally zaczęła do mnie dzwonić. Przerwałem jej i wróciłem do rozmyślań. I wyraźnie posmutniałem.
Potem Dina, nie mogąc tego znieść, powiedziała, że zrozumiała i czuła, że coś na mnie ciąży. Nie chciałem ją wplątywać w tę historię, ale powiedziała, że jeśli mamy uczucia i jesteśmy razem, to powinniśmy razem rozwiązywać problemy. To było takie słodkie, a jej wsparcie dodało mi pewności siebie. Zebrałem myśli i wszystko jej opowiedziałem. Dina zamyśliła się przez chwilę, a potem nagle wyrzuciła z siebie. Mam pomysł. Będzie udawać, że jest moją narzeczoną. Wtedy Sally zdałaby sobie sprawę, że nie może zrobić nic innego, nie będzie w stanie dłużej wytrzymać i pokaże mojemu tacie swoją brzydką stronę. To wspaniałe, Dee. Wróciliśmy razem na rancho. Postanowiłem najpierw sprawdzić, co z moim koniem, Leslie. Tak bardzo za nim tęskniłem. Dee i ja weszliśmy do stajni i poszedłem do boksu. Moje serce zabiło mocniej. Koń dyszał bardzo ciężko. Zadrżałem. Coś było nie tak. Może był chory. Nie traciłem czasu na badanie Leslie. Żołądek był suchy. Wtedy Dina krzyknęła, że w poidle wyraźnie nie ma wody. Wąchałem, pachniało jak coś chemicznego. Czy Sally otruła mojego konia? Całkowicie zwariowała. Na szczęście wyglądało na to, że Leslie nie wypiła za dużo. Chciałem załatwić sprawę z Sally, ale Dee przypomniała mi, że musimy trzymać się planu. Miała rację. Daliśmy Leslie czystą wodę i wyszliśmy ze stajni. Biorąc Dinę za rękę, wszedliśmy zdecydowanie do domu. Mój tata i Sally patrzyli na nas ze zdumieniem. Wypuściłem powietrze i powiedziałem, poznaj moją narzeczoną, Dinę. Sally zbladła, ale tata był szczęśliwy. Natychmiast zaczął rozmawiać z Dee, a Sally wyszła poza siebie ze złości. Powoli podeszła do mnie, zacisnęła pięści. Miałem nadzieję, że zacznie krzyczeć i się pokaże, ale szepnęła mi tylko cicho i niezauważalnie, że narzeczona powinna zniknąć, a to, co stało się z Leslie, przydarzy się jej. Zrobiło mi się zimno. Wtedy podszedł do nas tata i wesoło zaproponował, żebyśmy zjedli razem śniadanie. Sally natychmiast ucichła. Przez resztę dni zachowywała się jak dobra dziewczyna. Była bardzo uprzejma dla Dee. Dina szepnęła mi, że nie tak wyobrażała sobie maniaczkę, ale pokręciłem głową. Sally była dobrą aktorką i mistrzem manipulacji. Następnego dnia tata zaproponował rodzinie przejażdżkę konną. Wszyscy zgodziliśmy się szczęśliwie, a Sally uśmiechnęła się figlarnie i mrugnęła do mnie. Martwiłem się, a jeśli znowu spróbuję skrzywdzić Leslie, natychmiast podbiegłem do niego, ale z koniem było wszystko w porządku. Uff, na spacerze Dina żartobliwie zaproponowała nam wyścig. Nabrała prędkości, uniosła się w strzemionach i wtedy moje serce stanęło. Z pełną prędkością Dee spadła z konia. Podbiegłem do niej, ręce mi się trzęsły ze strachu. Boże, niech wszystko będzie dobrze. Tata natychmiast rzucił się, by to zbadać. Podszedłem w szoku i stanąłem obok konia Diny. To była moja wina, że wciągnąłem w to Dee, a potem mój wzrok padł na strzemię. Została wycięta. Odwróciłem się i zobaczyłem złośliwy uśmiech Sally. I potem wybuchłem i krzyknąłem, że prawie zabiła Dinę. Sally natychmiast wybuchła płaczem. Tata krzyknął na mnie coś szorstkiego i niegrzecznego i zaprowadził szlochającą Sally do domu. Byłem wściekły, ale wtedy Dee wstała i podeszła do mnie. Zarzuciłem ją ramionami. Jak się masz? Dee uśmiechnęła się. Miała kilka siniaków, ale Sally przekroczyła granicę. Musieliśmy działać pilnie. Nagle Dee zapytała, czy Sally ma jakieś sekrety. Sekrety? Zgadza się. Tata dał jej prywatne biuro. Często tam siedziała i zamykała się, ale nie była pisarką ani artystką. W ogóle nie miała pracy, więc co ona tam robiła?
To był trop, musieliśmy to sprawdzić. Dee skinęła głową. Tam właśnie musieliśmy zacząć szukać. Poszliśmy do domu. Tata zabrał już Sally do sypialni i był na mnie wyraźnie zły. Miał coś powiedzieć, kiedy zadzwonił telefon. Tata zerwał się i mówiąc, że obiecał pomóc sąsiadowi, Dee i ja wymieniliśmy spojrzenia. To była nasza szansa, ale najpierw musieliśmy zdobyć klucz. Poszedłem prosto do Sally. Spojrzała na mnie zmieszana, a ja niewinnie przeprosiłem, że wrzeszczałem i zaproponowałem jej spacer. Sally parsknęła z niedowierzaniem. Wtedy odetchnąłem. Dina to pomyłka. Potrzebuję tylko ciebie. Sally milczała. Naprawdę w to nie wierzyła? Dostałem gęsiej skórki. Ale potem zarzuciła mi ręce na szyję. Wiwatując, wyszliśmy razem na zewnątrz i poszliśmy do stodoły. W tym momencie zamarłem i wyciągnąłem rękę, jakbym chciał ją pocałować. Ale zamiast ją pocałować, wyrwałem klucz i natychmiast wepchnąłem Sally do stodoły i zaryglowałem drzwi. Mam cię! Ty i ja pobiegliśmy do biura, ale gdy tylko zaczęliśmy szukać, usłyszałem zamieszanie na zewnątrz. Tata! Podszedłem do okna i zobaczyłem, jak tata wypuścił Sally ze stodoły. Krzyczała, że podniosłem na nią rękę. Kurczę. Powiedziałem Dinie, żeby dalej szukała, a potem zszedłem na dół. Wtedy właśnie mój tata wszedł do domu i krzyknął, że kompletnie oszalałem. Zebrałem się na odwagę, by wyrzucić to z siebie. To ty jesteś ślepy. Sally cię wykorzystuje. Tato był wściekły tymi słowami. Już miał mnie uderzyć, kiedy na schodach pojawiła się Dina i krzyknęła na nas, żebyśmy się zatrzymali. Powiedziała, że ma dowód. Wyjęła pudełko z zaplecza, a w nim różowy pamiętnik Sally. Czytała na głos jej notatki, jak ona miała obsesję na moim punkcie przez te wszystkie lata od liceum, jak mnie prześladowała i jak po szkole średniej wymyśliła plan oszukiwania i poślubienia mojego taty, więc mogła go wtedy otruć i być ze mną na zawsze. Nawet ja byłem zszokowany tym, co usłyszałem. Oczywiście wiedziałem, że Sally jest maniaczką. Ale że aż tak? Potem Sally rycząc próbowała zabrać dziennik Dee, ale w napadzie histerii zepchnęła ją ze schodów. Nie! Tata wbiegł po schodach i w ostatniej chwili złapał Dinę. O mój Boże, powiedział ponuro, że dzwoni na policję. Kiedy gliniarze aresztowali Sally, tato przeprosił mnie, że mi nie ufał. Ale po takiej zdradzie nie wiedział, jak żyć. Nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. Tato otworzył drzwi i zamarł. Mama! Z bólem w głosie przyznała, że dużo myślała o tym, co się stało i bardzo tęskniła za moim tatą, ale bała się wrócić. A po moim telefonie od razu przyjechała. Uśmiechnąłem się. Nie bez powodu zadzwoniłem wczoraj do mamy. Tata objął ją ramionami i razem płakali. Wziąłem Dee za rękę i przytuliliśmy też moich rodziców. Byłem szczęśliwy. Byliśmy rodziną i znowu byliśmy razem. Moi rodzice zostali na ranczu, a Dee i ja zaczęliśmy planować podróż dookoła świata. Okazało się, że zmiany nie są tak straszne, gdy w pobliżu jest kochająca osoba. Podobał Ci się film? Zasubskrybuj i wspieraj nasz kanał. Dzięki.